Witam wszystkich. Chciałbym Wam przedstawić dzisiaj trzy ćwiczenia, które mogą zwalczyć ból kręgosłupa. Natomiast bardzo proszę uważać, zawsze należy skonsultować się z fizjoterapeutą albo innym profesjonalistą, który wykluczy przeciwwskazania do tych ćwiczeń. Zawsze trzeba uważać, jak te ćwiczenia wykonywać i czy one są odpowiednie dla Ciebie. Dlatego to jest takie zalecenie generalne na ból taki podostry, nie ostry bardzo, dlatego że to już może być troszeczkę inna historia, ale dobrze wykonany, spokojnie może dużo pomóc przy bólach kręgosłupa. I enjoy.
Pępek do kręgosłupa, wstrzymujesz siku, najlepiej wstrzymujesz kupę, wciskasz jedną rękę do ziemi, drugą podnosisz. Nie musi być wysoko, bo wtedy skręcasz kręgosłup, lekko tylko dla przeciwwagi i trzymasz 10 sekund. Potem opuszczasz, zmieniasz i to samo. Nie? Drugie ćwiczenie, to samo, tylko że z nogami. I nie masz ruszać ani biodrami, ani się nic tutaj skręcać, tylko starasz się to wszystko trzymać razem. Jeżeli następne, jeżeli to będzie za łatwe, to robisz to samo, tylko na zmianę. Trzymasz sobie. Dobra, trzymaj. I tak, kładziesz się na brzuchu, na swoich przedramionach. Taka pozycja sfinksa. I teraz, dobrze jest to robić na jakimś dywanie, na czymś takim szorstkim, czy na karimacie. Tu masz wszystko, dupeczka, wszystko jest rozluźnione, kręgosłup jest rozluźniony, nie masz tego napinać. Teraz chcemy tak, jakbyś chciał pociągnąć się w tą stronę, ale jajka ci będą blokowały o dywan. I o to mi chodzi, że ciągniesz, ale dół ci blokuje, biodra ci blokują i wtedy rozciąga się tylko ta część kręgosłupa. Czyli rozciągnąłeś tą część kręgosłupa, teraz dopiero możesz leciutko sobie na rozluźnieniu spojrzeć do góry. Jeżeli potem po jakimś czasie nie będzie problemu, możesz sobie to zrobić nawet wyżej. Chwilę trzymasz, robisz na dół i znowu w tamtą stronę lekko zaangażować, jakbyś samymi łokciami pchał w tą stronę, wtedy ciało ci podciąga do góry. I to samo. I 20 razy co godzinę. Kładziesz tu i to samo. Wciągasz pępek do kręgosłupa, nogi tu i leciutko podnosisz kolana. I trzymasz sobie. Starasz się 2 minuty utrzymać. Jeżeli później już się wprawisz i będzie ci to nie będzie ci to sprawiało problemu, podnosisz jedną nogę do góry i robisz to na jednej, a później zmieniasz, nie? Także to jest następne.